Andrzej do Lumina Parku wybrał się razem ze swoją mamą.
Mi się podoba w tym parku grzyby. I jeszcze się wszystko świeci.
Podoba mi królicza nora i jeszcze podoba mi się ten napis.
Lumina Park to miejsce, które podoba się również dorosłym.
Jakbyśmy weszli do krainy magii, naprawdę. Coś fajnego. Polecam każdemu. Warto.
W takim zimnym okresie robi się cieplej od razu. No, także fajnie.
Poznański Lumina Park funkcjonuje w stolicy Wielkopolski od 4 lat. Wielkim atutem tego miejsca jest lokalizacja. Park urządzony został w ogrodzie dendrologicznym Uniwersytetu Przyrodniczego. W tym roku na odwiedzających czeka nowa trasa oparta o bajkowy motyw.
Mamy całkiem nową opowieść, to jest Alicja w Ogrodzie Czarów, no i same niespodzianki.
W Lumina Parku przeżyć można niepowtarzalny spacer w otoczeniu rozświetlonych postaci z bajki, chichoczących kwiatów i śpiewających kotów. Park składa się z 200 świetlnych instalacji autorstwa znanych w Europie artystów Jarosława Koźlara, Marty Mulawy oraz litewskich artystek Kotryny Czakalte i Agne Koszalite. Na odwiedzających czeka również grywalizacja.
Trzeba zeskanować sobie kod QR przy wejściu do parku i po drodze bardzo uważnie i wnikliwie, że tak powiem, przechodzić trasę. Są też pewne podpowiedzi, trzeba wypełnić po kolei wszystkie pytania i dla tych, którzy to zrobią, czeka nagroda przy wyjściu.
W Europie funkcjonuje 12 Lumina Parków, które odwiedziło już ponad 1,5 miliona osób. Poznański Lumina Park czynny będzie do 16 lutego.